Witam. Bajkowy. Tak można powiedzieć. A czy to? A to Viktor. Także troszeczkę w negliżu. Już kiedyś był. Kiedyś tak pozakupowo coś tam żeśmy przy nim sprawdzali. A teraz co? Troszeczkę serwisu, ale bardziej takich sprawdzenia, doinstalowania, wymian i tego typu spraw. Zdjęty przód, bo się akumulator ładuje, który jest tam głęboko. Kufry jeszcze w malowaniu, jak i czasza przednia. A co my robimy? Przebieg, przebieg, przebieg. Bodajże 13 rok chyba. O, jest 62 400 kilometrów. Mówię, 13 rok. I tak, co będziemy przy nim robić? Na pewno uszczelniacze przedniego zawieszenia są do wymiany. Są całe spękane. Także trzeba wymienić uszczelniacze i olej. Drugi temat. Śrubki albo powymieniać na jakieś ładniejsze, albo te dać do ocynku, bo tak trochę przyśniedziałe. Trzeci temat. Kierownica będzie nowa założona, bo ta to jest w ogóle poprzedni właściciel jakiś wynalazek uspawał, kurczę, niewygodna, to jest po prostu dramat. Ta kierownica. A reszta to jakieś takie drobne, tam coś dołożyć, wymienić, od uchwytu, takie po prostu bardziej prace jakieś tam właśnie pod tytułem wymiana uchwytu do telefonu, jakiś tam wzmacniacz dołożenia, tego typu sprawy, tam poustawianie tych osłon, bo motocykl był rozbierany, żeby teraz to wszystko wyglądało. Nic konkretnego z jakimś tam serwisem związanego nie będzie, bo motocykl był, ma około 1000 km przejechane po serwisie, który był robiony w sierpniu, także jeszcze do tego jakiegoś tam olejowego czy coś troszeczkę czasu mamy. A teraz takie bardziej parę wymian, parę jakichś tych poza przednim zawieszeniem, no tak to wygląda. Trzeba też, dlatego też na małym podnośniku stoi obecnie, ponieważ będzie mi tu wygodniej na nim, a nie będę sobie blokował dużego, bo motocykl, jak wiem, u mnie troszeczkę postoi, poczeka na jakieś tam inne tematy. Także tak to będzie. Dobra, o właśnie, kolejny telefon, także ja się biorę powolutku za rozbiórkę tego. Tak, to rozebrane mamy. Śrubki na razie powkręcałem takowe. Te tutaj mam wszystkie przygotowane, pójdą do ocynku.
Skoro można, to niech będzie. Później się tylko wymieni, żaden problem. Z felgą, no nie wiem, to tu właściciel, to już niech właścicielowi tylko powiem, bo ma takie dwa malutkie dziabnięcia, niestety. Niech robi. Tak, wszystko fajnie. Rzecz nietypowa. Musiałem klucz zeszlifować. Szesnastka. No nie mam szesnastki, musiałem 17 przerobić, no ale to nie ma problemu. Klocki jeszcze wszystko jest. Nie ma co tam się dotykać do tego póki co. Zawieszenie tutaj już mam rozebrane. W takim stanie uszczelniacze były, tak dlatego to robimy. W takim stanie olej. Dosłownie osuszyłem lagi do cna, bo chcę porównać dane, które mam z ilością, jaka tutaj jest. Czy mi się zgadza wszystko, dlatego wcześniutko ładne menzurki po, no wiadomo, tam parę centymetrów więcej może wejść, bo nie jest idealnie osuszona, ale już więcej nie kapało. Także chcę zobaczyć. No i posprawdzam te uszczelniacze, czy one na pewno pasują. Tak spoko, zawieszenie, rury na pewno proste, bo już posprawdzane są. Panewki nie widzę, żeby były zużyte. Zresztą to jest zawieszenie typu, że ma tylko jedną panewkę na dole. U góry jest łożyskowane, znaczy łożyskowane, wchodzi w róże. Tak jak w Yamahach i tego typu rzeczach. Temat motocyklach. Rurkę wiadomo do przepolerowania. I będzie. Wszystko trzeba ładnie pomyć, poczyścić i będą zrobione. No mówię, tylko zaraz muszę porównać te dane i uszczelniacze. Wróciło. <laughs> Czy wróciło? Nie to, że wróciło. Stało mi te pół roku. W końcu pieniądze do mnie dotarły za motocykl, także uruchomiłem i narapa z tym motocyklem, bo od samego patrzenia mam do niego serdecznie dosyć, choć roboty w niego dużo włożyłem, ale mniejszą większość. To nie jest tematem, to jest tematem. Także zaraz zdemontuję drugą rureczkę tutaj też. I tak powoli to, co tam mam przy nim robić, to będę robił. To obsługę, zaraz to kierownicę jeszcze też trzeba będzie tutaj, akurat teraz będzie, bez lag będzie dobre podejście pod śruby, to trzeba będzie zdemontować to wszystko. Riser przemontować, obniżyć. Ten łożysko ok, nie widać, żeby gdzieś się zacinało, luzów nie. Jeszcze muszę po prostu posprawdzać dokładnie, ale na przewodach ja lekko pręży. Teraz tak jak leży. Ale wygląda, że będzie w porządku łożysko. Co tu wiele więcej mówić póki co, nie ma co. Trzeba robić.
Widać, laga poskładana, olej odlany, odpowiednia ilość. Tak. Takowe uszczelniacze, jakby ktoś chciał wiedzieć. Olej 483 ml plus minus 3. I jaki, co najbardziej śmieszne, Made in Viktory albo Made in Indian, jak to podają dzisiaj. W takich głębszych tych są trzy rodzaje przewidziane. Piątka, 7,5 i dziesiątka. Leje pośredni. Nie ma konkretnej nomenklatury, że do tego motocykla jakaś ten. Także są trzy rodzaje oleju przewidziane. Z olejem regulujemy siłę tłumienia w tym motocyklu. Także jest odlany, zalewam średni. Odpowiednia ilość, jedna laga zrobiona adekwatnie, tak samo druga. Zasadniczo tylko no, ze względu na to, że popękane uszczelniacze. Tak wszystko w środku naprawdę fajnie, ładnie, prościutko. Nie ma problemu. To jeszcze mam dwa drugie uszczelniacze, podkładkę pod śrubę. Wszystko leży, także pomyte. Jedno mogę składać. Dobra, mamy zdemontowano. Teraz właściwie te i coś, co mówiłem, że jest ok, nie jest ok. Widać? Luzów nie ma, ale już jest wyrobione. Jak jeszcze jedna laga była, to tak chodziło jak te, ale jak są lagi wyjęte, proszę bardzo. No co? Trzeba będzie wymienić. Telefon do właściciela, czy nie muszę telefonu wykonywać, po prostu tak kazał, to co trzeba, kazał robić. Także niestety muszę zamówić łożysko. Czy mam nadzieję, przypuszczam, że tak samo jak i uszczelniacze są osiągalne, tak samo tutaj jakaś tam typówka. Wiktor tak samo jak Indian z tym fajny, że to wszystko metryczne. Jak właśnie pokazałem, nawet głupie śrubki zwykłe pasują, także z tym jest fajnie, tak samo przypuszczam, tylko muszę ustalić numery, zaraz zamówię. Ustalę, zamówię, na jutro powinien, myślę, że będę miał jedna robota. Także no co, no bywa, no. Dlatego czasami po trzy razy lepiej sprawdzać, no jedna laga, z lagami tak nie było czuć, jak jedna laga wyjęta, wiadomo, to zawsze w jedną stronę leci, bardziej. A proszę bardzo, jak są lagi wyjęte, jak to się zachowuje. Także szukam i zamawiam. Mam to rozmontowane. I teraz tak. No tu jest troszeczkę inaczej. No, wytypowałem jakieś tam łożyska, zobaczymy. Na dolnym widać to świeżo smarowane. Nie widać, aż są minimalne takie... Nie jest nic mocnego w każdym bądź razie. O, teraz jak wytrę, takie minimalne ślady są. Ale górne łożysko Przycina się. A co najbardziej śmieszne, tutaj ktoś kiedyś nie tak dawno zaglądał, bo jest świeżutki smar. Widać, że to jest świeżo, świeżo nałożony smar. Proszę. Widać, że to nie tak dawno ktoś tutaj smarował, ale nie pomogło. Takim oto zestawikiem się wyjmuje to wszystko. Teraz co? Poczyścić, pomyć i na dzisiaj tyle. Czekamy jutro rano na łożysko, aż przyjdzie. No mam nadzieję, że dobrze wytypowałem. Bo tak jak mówię, do Viktora jako Viktora nie ma osiągalnego, ale jest fajna strona z częściami do tych motocykli i na tej stronie wytypowałem, jak się okazuje, wiadomo, no typowe. Także zasadniczo po numerach szłoby dopasować te łożyska. Te to jest, już mówimy, 6005, tak, 6005 RS, zwykłe łożysko. Także jakby te to by można jakieś zwykłe zastosować. Lepszej firmy też by były. Ale zobaczymy, co przyjdzie. Czy będą pasować? Jak nie, to podjeżdżam do byle jakiej hurtowni. Na pewno dopasuję te łożyska. Tak więc mam to powyjmowane, porozbierane. Akurat tutaj się będę mógł teraz to wszystko porozkręcać przy okazji i kierownicę wymienić. Dobry dostęp będzie. A tak o, wszystko wisi na lineczkach, na ekspanderach poodkładane, żeby nie przeszkadzało. Zawieszenie już tam zmontowane, poczyszczone, lagi popolerowane, te uszczelniacze, jak pokazywałem, są, olej pozalewany. Czekam na łożysko i będzie z tą felgą jeszcze się zastanawiam, co zrobić. Mam jakiś tam pomysł delikatny. Może się uda. Z Lago wyszło, to i może z tym, może i z felgą się wyjdę. Bo tak jest, są proste, tylko ten rancik jest minimalnie dziubnięty. Może uda się. Zobaczymy. Mamy to. Choć nie ukrywam, dużo pracy przy tym było. Kierownica wymieniona, nie wiem, tylko teraz jeszcze ustawienie, tego nie mocuję tutaj kabli, tego wszystkiego. Będę dzisiaj właściciel, to ustawimy sobie właściwie tak, jak powinna być kierownica. Łożyska wymienione. Zasadniczo łożyska uszczelniacze to żadna robota tam wielka. Z tym mi się zeszło, naprawdę. To powykręcać.
To naprawdę się musiałem troszeczkę poświęcić czasu i dopasować później drugie śruby. Ale całe szczęście jest to, znaczy Indian, Viktor, czyli starsze wydanie Indiana, można powiedzieć. Wszystko w metrycznych, także nie ma problemu. Może nie to, że byle jaki sklep, tylko przyzwoitszy sklep z śrubami porządnej twardości i jest wszystko porobione, tak jak powinno być. Jest to wszystko powymieniane, także teraz tutaj mogę składać resztę. Jeszcze muszę koło sprawdzić. Właścicielowi mnie prosił o sprawdzenie co jak, także zaraz pójdę i sprawdzę. Sprawdzimy wyważenie i to będę mógł wszystko poskładać tutaj. Ręczniczek leży, wiadomo jak na tym ten fajnie jest rozwiązane końcówki kierownicy. Fakt, że ktoś naklei to ten, ale o-ringi w to miejsce, tylko trzeba to wyczyścić ładnie. Bija się jamen. Bardzo fajne rozwiązanie. Także to tutaj muszę porobić i będzie całkiem, całkiem, całkiem spoko się prezentuje. Ciekawe się, jak jestem, zastanawiam się jak ustawienie tej kierownicy. Otwory, nie otwory, wszystko powiercone. Już było. Jest tu jakiś Chińczyk do tego. Ale fajne, fajne wykonanie. Dobrze, koło mamy zamontowane. Sprawdzone. No, tak jak się wydawało. Jak to mówią, kicha siedzi w środku, czyli dętka. Przetalkowane, dętka ok. Wyważone od nowa. Tutaj trochę gorzej, no ale to już wina czego innego, to z właścicielem pogadam. I tyle, dokręcam póki co. Z odpowiednim momentem. Zaciski i będę miał przód praktycznie, zostanie błotnik do założenia. I nieźle. Fajnie chodzi, jest wszystko posprawdzane. Jak było widać, zawieszenie łożyska, ta kierownica zmieniona. Kluczyk zluzować i zakładam błotnik. Resztę kierownicy tutaj cała góra, wszystko no, czekam na, jak to się nazywa, na właściciela. Czasu na razie też nie będę zakładał, bo kwestia właśnie ustawienia naszej kierownicy. Ma przywieźć dzisiaj kanapę. Także ustawimy to wszystko tutaj tak, jak powinno być, bo tak, żeby wygodnie było. No i co tu więcej mówić, no. A monetkę jeszcze muszę przemocować. Jak zwykle telefon. Ostatnio non-stop dzwoni.
I tak, jak widać, Wiktorek tutaj poskładany, był właściciel poprzymierzany, wszystko poustawiane, kierownica, czasza wstępnie przymierzona, tutaj też wiadomo co jak. Tu jak się okazuje zostaje bez zmian wszystko, nie zmieniamy tutaj nic. Lampę mam tylko tutaj zdjętą. Zaraz będę tam wyciągał po prostu zasilanie z akumulatora. Znaczy jest wyciągnięte, tylko muszę część wywalić, część tam zostawić. A tu leży instalacja elektryczna. Nowa do tego motocykla. <laughs> Tak. Tu powędruje wzmacniacz. Tu powędruje sterowanie wzmacniacza. Jeszcze pójdzie Power Commander, będzie też dokładany, dlatego teraz muszę zdjąć zbiornik. Instalacja będzie szła tutaj z kufra, pod siedzeniem, pod zbiornikiem, do lampy. W lampie będzie przekaźnik, który będzie załączał całą instalację po zapłonie. Tym pociągnę zasilanie wzmacniacza. Tym się cofniemy na głośniki, prawy, lewy. To będą zabudowane głośniki. Po zapłonie też będzie zamontowany uchwyt do telefonu na indukcję. Także to z jednego przekaźnika pójdzie. No i tyle zasadniczo. Parę kabelków, parę koszulek. Kurczę, prawie stówę. Trochę izolacji. No co poradzić. No ale trzeba to jakoś porządnie zrobić, poprzeciągać, żeby tutaj miejsce jest, ale no to no musi po prostu i wyglądać, i być zabezpieczone, żeby nie... Dlatego podwójnie będę zabezpieczał wszystko. Będzie i izolacja, i później na to jeszcze będzie koszulka wrzucona, żeby, mówię, żeby to było zabezpieczone, żeby się gdzieś tam się nie przetarło po tym, bo to będzie główny kabel plusowy tutaj do kufra. No tu będzie, ten mi właśnie kufer mamy, tutaj w tym kufrze będzie no całe sterowanie odnośnie audio w tym motocyklu. No tak sobie właściciel życzy. Zresztą jest możliwość, dlaczego nie? Tak więc dobra, biorę się, muszę pozdejmować to wszystko. O, tu właśnie góra z lampy. Pozdejmuję po zbiornik kanapa, kanapa jest tylko tak przełożona. Boczki też będę musiał pozdejmować, bo pewnie Power Commander pójdzie pod któryś z boczeków. I rozciągam te kabelki, mniej więcej sobie pomierzę, wiadomo, z zapasem w prawo z jednej i z drugiej strony.
Poizoluję, poprzeciągam, znaczy poznaczę potem, żeby było wiadomo prawy, lewy, żeby właściciel później nie musiał kombinować, który jest który. Także to mu poznaczę. I tak, no tyle póki co z tym motocyklem. No taka mówię, tutaj praca, można powiedzieć, dorywcza przy nim. W chwili wolnej, jak czekam na cośkolwiek innego, to chwytam się teraz tutaj za to i właśnie tego typu drobną też, nic poważnego, tylko właśnie dokładamy w większości tematów jakieś akcesoria. Wiktor, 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 jak to mówię, jak ten Wiktor. Aj, ale mam instalację pociągniętą. Instalacja, powiem szczerze, to jeszcze pół biedy przy tym motocyklu. Która moja? Ta tutaj. Idzie wszystko w peszlach, czy w peszlach, koszulkach, pozabezpieczane, <clears throat> pomocowane. Teraz jeszcze dokładałem sterowniczek. Czy to jest coś w stylu Power Commandera? Tylko firmy Lloyd, jakoś tak. Nie wiem, jak to się czyta. Także jest sterowniczek dołożony. Zasadniczo tylko wtryski przepinamy. Tylko powiem szczerze, dostęp do wtrysków, o tam, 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 tam głęboko. Naprawdę bardzo ciężki. No tak zrobiony jest, no co ja poradzę. Najchętniej jakby silnik opuścił troszeczkę, to wtedy byłby dobry dostęp. Ale jakoś tam udało się przepiąć. Bardzo dziwne kostki są takie z zatrzaskami podwójnymi, no ale jest poprzepinane. Wszystko działa. Czy działa? Jeszcze nie działa, jeszcze nie odpalałem, tylko jest popodłączane. Także zaraz tutaj poskładam wszystko, pomocuję jeszcze kabelki i składam. <clears throat> Tak jak mówiłem, to instalacja do kuferka wejdzie. Tam sobie właściciel wszystko pomocuje. Jak będzie chciał. Ja tutaj jeszcze mu tylko w lampie będzie przekaźnik. Będzie to podpięte pod... No nawet nie wiem, czy nie sterowany się z tego nie wyciągnie. Właśnie światłami. Po załączeniu świateł ruszy ta instalacja. Tak się dogadałem z właścicielem. Tylko plus będzie szedł bezpośrednio z akumulatora, które też tutaj idą, tylko muszę, to jest chyba nawet ten kabelek. Muszę zaraz poprześwietlać, ale to jest na spokojnie później. Akumulator mam tam na dole. Teraz pomocuję całą instalację. Wpinam się ze zbiornikiem, w końcu zaleję go paliwem, tu poskręcam wszystko tak, jak powinno być już, bo tu będę miał wszystko porobione.
Tak, to będzie wszystko. I zostanie mi tutaj właśnie zamontowanie tej przedniej części, znaczy no, czaszy tej jednej części do motocykla. I tam jeszcze muszę uchwyt wymienić do telefonu. O, tu jest sterownik zamocowany do wzmacniacza, do sterowania wszystkiego. Nawet fajnie się komponuje. Powiem szczerze, ładnie to wyszło. Tak więc co, niewiele gadać, robić, bo to kurczę, wszędzie się coś opóźnia, wszędzie, wszędzie, opóźnienia straszne. No ale co poradzić, jak to jest tak z dostępnością części, albo takie mi części dostarczają klienci, bo to i tak, i tak bywa. Składam to, spróbuję go odpalić. Jeżeli zapali, no to będzie wszystko, to wtedy składam wszystko do kupy tutaj, żeby to było pospinane. Spinane, zamontowane. Nie wiem. Trochę mało paliwa, bo tam <laughs> miałem nagle ze 2 litry. Jak widać, no ale sprawdźmy. Ajajaj. Działa! To też działa! Też działa! Dobra. Okej. Tu można zapinać. Tu zakładam przekaźniczek. Wyjście jeszcze na ładowarkę po zapłonie też. Znaczy no wszystko będzie z tego przekaźnika sterowane. O, tu już mam przekaźniczek. Jakiś General Motors. Wiadomo. Jakiś tam se leży. Tak więc gdzieś go tutaj umieścimy, jest miejsca. Sterowanie z... To najprawdopodobniej z tego będę miał sterowanie. Masa plus. Jak jest, to niech jest. I wejście, wyjście plusa. Masa, wiadomo, pójdzie bezpośrednio. A z tego pewnie, co tutaj mamy podłączone, było ten, zrobimy zasilanie tego. Bo to jest podpięte tutaj pod akumulator i jest na bezpieczniku. Także tu nam wszystko fajnie, ładnie pasuje.
O, to tak jak teraz. To nam zostaje, tam jeszcze muszę też jeden kabel wywalić. I będę mógł też tu zamykać wszystko. Tam, a jeden kabel właśnie tam jest. W sumie motocykl ma 3 wyjścia na 3 różne ładowarki. Dlatego zostawiamy tylko te, które tu obecny właściciel ma. Resztę wywalamy. Także żadne wielkie jakieś tutaj perturbacje nas tu nie czekają z tym wszystkim. Nie wiem, co to jest tutaj za bezpiecznik. Powiem szczerze, nie mam pojęcia, od czego to jest, jak to jest, do czego to idzie. Też możliwe, że będzie do wywalenia, bo tutaj tam też coś na tył idzie. Tu mi właściciel mówił, że tu kiedyś coś już było zamocowane, tak doszli do tego i możliwe, że też jest spięte tutaj, dlatego to też tu może być wywalona ta instalacja jakaś tam, która jeszcze tu jest. Ale to na spokojnie tu będę robił to. Ten ewentualnie powyciągam te kabelki. Ja robię swoją nowo. Tak to tutaj widać. Znaczy widać, że nic nie widać. Jak oryginał wszystko wygląda. Poizolowane, w koszulki włożone tutaj. Przejścia też wszystko ładnie porobione. Podwójną izolacją, żeby się nie przecierały w tych miejscach, gdzie najbardziej pracuje. To właśnie gdzie lampa będzie pracować, to jest podwójnie porobione plus koszulka. To do wywalenia właśnie zaraz. O. To jest ten. A. Pozbyć się tego, co niepotrzebne. Ale na razie przekaźnik. Dobra, robię. Jak to param param. Porobione, można powiedzieć. Składam motocykl do całości, jak pokazywałem. No to instalacja jest, wchodzi do kuferka. Tu sobie chyba, nie wiem, muszę się z właścicielem porozumieć, ale chyba on sobie już sam tu ma to zrobić. Tu jest. Tak to wyszło. Z uchwytem na telefon. Działa. Ładuje. Mój siedzi obecnie. Tu jeszcze parę opasek poobcinać. Tu kabelki też ładnie puszczone są do głośników. Głośniki później ma właściciel sobie też zamontować. No co tu więcej mówić. No, sterownik wpięty, działa. Jakieś tam drobne pierdółki mi tu zostały do pozakładania, typu tam osłonka, tu osłonka na chłodnicę już teraz też mogę zamontować.
No i tyle. Motocykl mogę uznać chyba z mojej strony za skończony, bo tak jak mówię, no żadnego serwisu olejowego tego nie miałem mieć, bo świeże pono, tam 1000 km ma motocykl przejechany, w sierpniu był robiony. Także do sierpnia mamy z tymi tematami spokój w motocyklu. Resztę elementów, cała czasza, kufer, to jest właściciela, zaraz kanapę jeszcze też zamontuję, osłonę i porobione, posprawdzane wszystko, także no jeździć, jeździć, jeszcze raz jeździć. Założyć te elementy, te głośniki klient ma sam zamontować, jakieś tam dokupić i zamontować. Chce audio, będzie miał audio, nie ma problemu. Co tu więcej mówić? Dobra, naprawdę, trzeba kończyć, bo szkoda czasu. Na tamto się podwieszone trzeba brać, dotarła właśnie tarcza hamulca, sprzęgłowa. Tak więc to kończę. Skręcam wszystko tak jak osłonki zakładam i kanapę i dzwonię do właściciela. Dobra, no mamy Wiktorka podskładanego. Jest wszystko porobione, poskładane. Serwisu zasadniczo żadnego, no bo to tak jak cały czas powtarzam, to jest motocykl 1000 km po serwisie. Nie ma co robić. To była po prostu dokładka jakichś tam innych tematów, no i ops, te zawieszenie, które tylko wyszło z łożyskiem. Cała reszta naprawdę wszystko jest ok. Także co, no właściciel już poinformowany, mogę dzisiaj odebrać. Jeszcze na spokojnie ma przywieźć czasza, tam nagle 5 śrubek i będzie przykręcona i ten drugi kufer, dwa wkręty jest zamocowany i motocykl gotowy. Także cieszyć się tylko jazda teraz. Ciepło w końcu. Dzisiaj taki pierwszy fajny dzień, co można już coś naprawdę fajnie pojeździć. Do tego ma na kołach nim wracać. Jest poinformowany. Aj, no fajnie, no, fajny motocykl. Powiem szczerze, bardzo mi się podoba. Przyjemna praca przy nim, fajnie przemyślane, fajnie skonstruowane i co najfajniejsze w nim, wszystko jest metryczne. Klucze, śruby, wszystko metryczne, nie jak w Harley'ach. Amerykanie jednak chcieli i zrobili coś fajnego, użytecznego. Także póki co tyle moich wywodów. Ja się wracam do innych motocykli, choć dzisiaj sobota, no ale niestety no sezon w pełni na pracę, także i w sobotę trzeba pracować, żeby to trochę nadgonić, bo opóźnienia nieziemskie, a no nie poradzę nic na to po prostu. Kolejka rośnie, a nie maleje, jak to o tej porze roku i opóźnienia też wzrastają, a nie maleją, no bo a to część to, a to to, a to ktoś się nie miał przyprowadzić, nie przyprowadzi, później się opóźnia to wszystko. No bywa tak czasami i tyle. Ale dobra, do następnego.